Języka angielskiego i podchodzi do tego dokładnie tak, jak podchodzi do wszystkiego innego, a mianowicie on wie już na starcie, że będzie ciężko pracować, jak ciężko, tak ciężko, jak trzeba, żeby docisnąć, dopiąć swego, osiągnąć, co tam sobie człowiek postanowił. Dodatkowo, co wie perfekcjonista? On wie, że nie ruszy się ani kroku dalej, dopóki nie opanuje wszystkiego od razu igła. Idealnie, wiadomo. Wiadomo, że tak jakby nie można oczekiwać od kogoś, żeby był idealny, no chyba że od perfekcjonisty, no to perfekcjonista wie, że on idealny musi być. No i co robi perfekcjonista? No robi. Ustala sobie jakieś cele i ciśnie. I co z tego ciśnięcia, <laughs> słuchajcie, może ewentualnie perfekcjonista mieć hemoroidy ewentualnie. Yy, o tym będzie dzisiaj. Yy, jak nie zajechać się, um, ucząc się języka angielskiego. Jest bardzo ważne, żeby mieć, żeby wyznaczać sobie cele, żeby się z nich wywiązywać, żeby jakoś tak próbować, słuchajcie, do przodu, pewnie systematycznie, ale jak w tym wszystkim nie zostać fanatykiem językowym? O tym będzie dzisiaj. A dzisiejszy odcinek jest sponsorowany przez Martę, która zgodziła się, żeby dzisiaj podzielić się jej historią tutaj. Um, więc o Marcie będzie. Dzień dobry Michałowi, Tomkowi i Waldkowi. Proszę bardzo. Trójca dzisiaj, pierwsza męska. Widzicie? A mówią, różne rzeczy mówią o facetach, że się nie chcą uczyć, że no, że prędzej dziewczyna, a tu okazuje się, że, że nie. Chyba że wy chłopaki bardziej na pogaduchy, a chętniej, a do nauki. Żartuję. To są akurat bardzo, bardzo pilni tutaj panowie. E, Michał Reading wieczny i deszczowy, cztery stopnie. Znowu muszę zobaczyć, ile u nas. dziesięć stopni. Wow, dziesięć stopni u nas. Um, Izabelka, dzień dobry. Brakowało ci wczoraj, Iza. E, Waldek, Gdynia osiem stopni i chmury. Edinburgh dwa stopnie. Waldi. Zaraz. Waldi, czy ty występujesz w dwóch osobach dzisiaj, czy to inny Waldi niż ty? Mm, Elunia Suchorska, ciebie też wczoraj brakowało. Dzień dobry, kochana. pięć stopni Londyn i wieje. Słuchajcie, ja tylko powiem tym, których wczoraj nie było na konwersacjach, że przez dwa tygodnie teraz nie będzie konwersacji, żebyście za tydzień nie przyszli. Tomek Boczek, Leeds cztery stopnie, inny Waldi.
Ludzie, to już teraz jakieś rozdwojenie osobowości, bo Waldi mówi, że inny Waldi, a Waldemar mówi, że ten sam. To już nie wiem jaki. Waldi, a skąd ty, że tak powiem, się z nami witasz? Daj znać, bo my tutaj robimy przegląd pogodowy, słuchaj. Każdy mówi, skąd ogląda i jaką ma pogodę, bo to wiesz, po brytyjsku tak. Bogusia Mrowiec, dzień dobry, jak tam w Żywcu dzisiaj? Bogusia, ja wiem, że Polska, Waldemar też jest z Polski, więc wiesz, to tak troszkę ogólnie. dziesięć stopni w Polsce w grudniu to jest szok. Tak, przyznaję, potwierdzam, to jest szok. Słuchajcie, południe Polski, my tutaj powinniśmy w tym momencie być zasypani, ale nie jesteśmy. I powiem wam szczerze, że moje dzieci zrozpaczone, a ja mówię i bardzo dobrze! <laughs> Wiecie, tak to jest, że mi nie odpowiada śnieg w żaden sposób. Dzisiaj rano, jadąc do szkoły, widziałam z dziewczynami najpiękniejszy wschód słońca od dłuższego czasu. Po prostu cudownie, tak różowo. Słońce w ogóle nam świeci, więc jest cudownie. Ja tak jak jestem teraz, to tak wychodzę z samochodu i tak tutaj się poruszam. Więc żywiec słoneczko, cudownie. Słuchajcie, Jarek wita, cześć Jarosławie, skąd ty się witasz, daj znać. Mm. Powiem wam, że dzisiaj mamy naprawdę e, chłopaków tutaj, e, chyba w większości, chyba że panie się ukrywają. E, słuchajcie, dzisiaj się podzielę z wami dwoma historiami. Jedna będzie anonimowa, bo nie mam zgody y, od osoby, która mi tą historię opowiedziała. Nie, nie, nie zapytałam o tą zgodę, a druga jest od Marty, którą zapytałam o zgodę i Marta się zgodziła. Więc przychodzi do nas nowy człowiek do klubu. I ja nawet y, skróciłam pakiet powitalny, tak że każdy filmik jest tak mniej więcej dwie trzy minuty, bo wcześniej to było po kilkanaście minut, a teraz takie dwie trzy minuty. W ogóle jeżeli jesteście już w klubie i chcecie obejrzeć sobie pakiet powitalny, to możecie, żeby zobaczyć, czy tam, wiecie, macie wszystko ogarnięte. No i ta, ten, ten nowy człowiek u nas w klubie postanowił tak, przejrzeć cały w ogóle pakiet powitalny, w którym jest opisane każde jedno narzędzie językowe, które jest dostępne w klubie i że on to wszystko naraz trzaśnie, wszystko tam porobi, ze wszystkim się zapozna i słuchajcie, wyłożył się dnia pierwszego. Dnia pańskiego pierwszego się wyłożył, ponieważ miał takie przekonanie, że on musi, bo inaczej się udusi. Um, tak sobie postanowił i, i, i przeleciał przez to wszystko i została mu w głowie po prostu, wiecie, no mętlik mu został i mm, Ponieważ jest to człowiek bardzo świadomy, akurat ten, o którym mówię, i znam go osobiście, to on się sam zorientował w tym wszystkim, w sensie sam zauważył, że się zapędził, że za szybko, że za dużo naraz, że on wpada w jakieś swoje stare schematy działania, z których próbuje wychodzić. Jest ich świadom. To jest, słuchajcie, niesamowita potęga, kiedy człowiek jest świadom swoich własnych schematów działania i myślenia. No więc on się skontaktował ze mną z prośbą o spotkanie, to jest numer jeden, poprosił o pomoc. Numer dwa, wrócił do początku i powoli, i on to podkreślił z uważnością, postanowił zapoznać się z tym pakietem powitalnym z uważnością i na początek wybrał, co jest dla niego najważniejsze i tylko do tego się ogranicza, a wszystko inne odkłada na później, aż będzie gotowy. To jest taka historia osoby, która ma świadomość, olbrzymią pracę nad sobą już zrobioną i on w ten sposób tak jakby się wyłapuje, połapuje w tym wszystkim. Historia Marty, która, która została opowiedziana wczoraj. Marta jest z nami już od dłuższego czasu, a teraz jest w mentoringu językowym. To jest taka nowa opcja, którą wprowadziłam. No i Marta podeszła do sprawy bardzo poważnie. Miała spotkanie mentoringowe, ustalone cele i jak, słuchajcie, ruszyła z kopyta. Jak nałożyła sobie, że tak powiem, reżim i, i rygor działania, to jak najbardziej się wywiązała ze swoich planów i obowiązków, ale cały smak tej <laughs> nauki został stracony. Po prostu tak zaczęła sobie, słuchajcie, nakładać taki, że tak powiem, wymóg, reżim, taki w ogóle system działania, który odbierał całą przyjemność z tego, co robiła i w sumie yy, doszła do takiego momentu yy, wypalenia się, nie? Takiego, że to jest za dużo, że to jest niefajne, że to już nie sprawia mi frajdy i że nie widzę żadnych rezultatów, a w sumie to robi jeszcze więcej błędów z tego względu, że mam już dość. Ciało jest zmęczone, umysł jest zmęczony i popełnia jakieś błędy takie, których wcześniej człowiek nie popełniał. Czyli jeszcze tak jakby zamiast zrobić krok w przód, to został poczyniony w tył. Więc to jeszcze bardziej zniechęciło, nie? I to, co Marta zrobiła, to przyjechała do niej rodzina na święta, więc musiała sobie jakoś tak, została zmuszona do tego, żeby zrobić przerwę w nauce i to jej pozwoliło zdystansować się do tego wszystkiego, zrobić krok w tył, przyjrzeć się temu, jak to wszystko wyglądało do tej pory i stwierdzić, nie, To jest bez sensu. Tak jakby ja przerabiam lekcje i nagrywam siebie, jak mówię po angielsku w pracy, gdzie ja mam moje jedyne możliwości do tego, żeby komunikować się w języku angielskim. Czyli tak jakby rezygnuję z naturalnej możliwości komunikacji w języku angielskim z native speakerami na rzecz przerabiania lekcji samodzielnie ja sama odcinam się od innych ludzi i próbuję tutaj robić komunikację sama z sobą. To jest w ogóle daremne i bez sensu. I to mówi Marta, tak? Bo ona się w tym połapała i zauważyła to. Z dobrych wiadomości to powiem Wam tyle, że potem okazało się, że są tego rezultaty, bo Marta obejrzała, dla relaksu chciała obejrzeć sobie filmik, film cały po angielsku i obejrzała go i była zszokowana, że ona wszystko zrozumiała. Czyli tak jakby są rezultaty i to ją tak zmotywowało trochę, ale zauważcie, że ona tutaj o mało się nie zajechała na amen. Bo jak człowiek się wypali, słuchajcie, to jest bardzo potem długa i ciężka praca, żeby stanąć na nogi znowu. <sighs> A skąd ten pierwszy człowiek wiedział? Połapał się. Ten nowy u nas w klubie. Yy, skąd on tak się zreflektował szybko w miarę, że te jego cele są zbyt wygórowane i że trzeba mniejsze cele i z większą uważnością, ponieważ on przeszedł przez wypalenie zawodowe i przeszedł całą drogę powracania potem do siebie. Na rozmowach kwalifikacyjnych, a też zatrudniałam, wiecie, ludzi swego czasu i, i w swojej firmie, i jako y, dyrektor akademicki, kiedy pracowałam y, dla innych szkół językowych, też zatrudniałam. Więc naoglądałam się tych wszystkich C V, w których e, tam zapytasz <laughs> kogoś na rozmowie kwalifikacyjnej na przykład, jaka jest twoja największa wada? Jestem perfekcjonistką, wszystko staram się robić najlepiej, jak tylko potrafię, nie? I słuchajcie, to nie jest żadna zasługa. My tak mówimy na tych rozmowach kwalifikacyjnych, bo chcemy przedstawić siebie w dobrym świetle, podczas kiedy perfekcjonizm jest, my chcemy tacy wiedzieć, o, jestem perfekcjonistą, ale yy, yy, o, niby to takie złe, ja wiem, ale że w sensie, że wszystko jest wykonane świetnie i w ogóle, wiecie, w detalu. Yy, to nie jest, to nie jest dobre. Tym się nie trzeba chwalić, nad tym trzeba pracować. Perfekcjonizm, słuchajcie, to jest coś, z czego ja się od dwóch lat leczę i już mam postępy, ale nadal przede mną długa droga, żeby wyjść z tych starych schematów, oczekiwania od siebie w ogóle nie wiadomo czego, takiej odmowy przyjęcia tego, co jest, zupełnie nieuznania swoich własnych ograniczeń i granic, wymagania też od innych, że będą tak jak i ja. No słuchajcie, no to jest straszne. To można sobie zrobić straszną krzywdę, a też i zniszczyć relacje przez perfekcjonizm.
Jak nie zostać, słuchajcie, yy, jak nie zostać yy, fanatykiem językowym? To jest to, co powiedział ten gość, ten nowy u nas w klubie. Z uważnością przerobię. On to powiedział kilka razy. Z uważnością to zrobię, Ola. Powoli, z uważnością i skupię się na tym, co najważniejsze. Z uważnością to znaczy jak? To znaczy jak? Że ja sobie z tym pobędę. Że ja sobie odsłucham tej lekcji i sobie z nią pobędę. Nie będę gonić z materiałem. Jest to bez sensu. Gonić to można, wiecie do czego? Wiecie, że w języku angielskim biegunka to jest the runs? R U N S. Run, czyli biegać. The runs, czyli sraczka, dosłownie. Więc jest to, to mi się to kojarzy właśnie z tym bieganiem i z tym nadrabianiem. <laughs> Wiecie? Przepraszam, musiałam się tym skojarzeniem podzielić. Mm, mm, tak. Na spokojnie. Jest, byłoby, wiecie, byśmy wszyscy dużo lepiej mówili po angielsku, gdybyśmy wiedzieli dużo, dużo mniej, ale potrafili to zastosować solidnie, pewnie i poprawnie w praktyce. Czyli teraz ta Marta wraca się do podstaw gramatyki i ona przerobiła już tam wszystkie gramatyki zaawansowane. A teraz wraca do podstaw i mówi, że nie przejdzie dalej, dopóki tego nie opanuje. Rozsądnie. Rozsądnie. Chociaż zdając sobie sprawę z tego, że ja rozmawiam z perfekcjonistą, to ja od razu Marcie powiem, a Marta wiem, że będziesz tego słuchać, że byś tutaj podchodzić do siebie z łagodnością, z wyrozumiałością i z miłością. Nie oczekuj od siebie, że będziesz idealna w czymkolwiek, bo nie będziesz. To się odzywa w tobie perfekcjonista. Nie będziesz idealna, ja ci to mówię. Czyli będziesz popełniała błędy. Na przykład słuchałam ciebie wczoraj i słuchałam ciebie miesiąc temu. I yy, zauważyłam wczoraj pewne yy, błędy popełnione w gramatyce właśnie, które, tylko też tak jakby, yy, wiesz, to jest tak jakby, to nie jest jakaś krytyka, tylko to jest takie zaproszenie do pewnego przemyślenia. Zapraszam cię do czegoś. Marta, zapraszam ciebie i każdego z was. Zapraszam ciebie do takiego spojrzenia na siebie z taką świadomością, że kiedy jestem fizycznie zmęczona albo emocjonalnie zmęczona, będę popełniała błędy, których bym nie popełniła, gdybym była wypoczęta.
I yy, nieważne jest, ile razy ty ten czas powtórzysz, jeżeli jesteś zmęczona, będziesz popełniała głupie błędy. Yy, I to się tyczy yy, na przykład kierowców. Dlaczego? Widzieliście kiedyś takie tablice? W Niemczech ich, ich jest bardzo dużo, jak się je przejeżdża przez Europę. Że ym, zrób sobie przerwę. Jesteś zmęczony, zrób przerwę. Zmęczenie zabija. Yy, Kiedy człowiek jest zmęczony, to jest to porównywalne do tego, jakby jechał po pijaku. Yy, zdarzyło wam się kiedyś przysnąć za kierownicą? Kiedyś ktoś o mało we mnie nie wjechał, ponieważ usnął za kierownicą. E, umarłam. Na autostradzie. Na autostradzie. Yy, znam wiele osób, które usnęły za kierownicą i które spowodowały wypadek też. Zawodowi kierowcy. Yy, kiedyś, jak tłumaczyłam w szpitalu, ja tłumaczyłam dla chłopaka, który lunatykował, miał problem ze snem, zaburzenia snu różne i też usnął za kółkiem i wywalił tira do góry nogami. Um, więc jeżeli kierowcom nie wolno prowadzić y, po pijaku, nie powinno się prowadzić po zmęczeniu. Y, My oczekujemy, że człowiek jak jest zmęczony, to będzie mieć obniżone zdolności te kognitywne, związane z myśleniem, z zapamiętywaniem. To też miejmy świadomość tego, że to samo się wydarzy, kiedy będziemy próbowali się nauczyć języka i kiedy będziemy starali się po angielsku mówić. Sama wiem po sobie, rozmawiając y, nawet z moimi bliskimi w Wielkiej Brytanii po angielsku, że kiedy jestem zmęczona, po prostu ja, nauczyciel języka angielskiego, który zajmuje się poprawianiem błędów innych, mówię tak, że ja słyszę siebie i aż po prostu mi ręce opadają, jak ja mówię, z jakimi błędami. I jest to w ogóle nieistotne. Tak jakby ja wiem, że jestem zmęczona, ja, mi się po polsku język plącze, mi się imiona moich dzieci mylą, jak jestem zmęczona. Yy, albo jak jestem w stresie, nie? Jak moje dziecko rozwaliło głowę, przyjechała karetka i pytają się o datę urodzenia dziecka, a ja nie wiem. Pytają o mój numer telefonu i mówię, przepraszam, ale nie jestem w stanie wam podać, po prostu nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Nie wiem, jaki mam numer telefonu i nie wiem, kiedy urodziło się moje dziecko. Wiem, jak ja się nazywam i wiem, jak nazywa się dziecko. Tyle mogę wam powiedzieć. I oni powiedzieli na spokojnie, proszę z nami wejść do karetki. Resztę, że tak powiem, informacji zbierzemy od pani w szpitalu. I faktycznie droga do szpitala trwała pół godziny, bo to do takiego szpitala dziecięcego, dość odległego. I na miejscu byłam w stanie na tyle logicznie pomyśleć, pomyśleć, żeby pomyśleć, ok, mam dowód osobisty dziecka, mogę im dać dowód swój i dziecka i, i oni sobie te dane mogą odpisać. Ponieważ nie byłam w stanie przypomnieć sobie takich podstawowych rzeczy, które oczywiście, że wiem i znam. Więc miejmy świadomość tego, że kiedy człowiek jest w stresie albo w dyskomforcie fizycznym, w jakimkolwiek bólu, głodzie, zmęczeniu, możesz zapomnieć. Dlatego ym, Po prostu nie ma sensu zarzynanie siebie jakieś tam językowe, że ja sobie narzucę reżim i nieważne jak ja się mam, choćby skały, że tak powiem, brzydko srały, to ja i tak to zrobię, bo ja postanowiłam, jestem taką perfekcjonistką, że ja wszystko zawsze zrobię. Zrobisz, ale jak zrobisz, jakim kosztem i czy to sobie się opłaci. To z tym was zostawię, wiecie? Yy, Zapra- za, to jest zaproszenie. Zapraszam Ciebie dzisiaj do tego, żeby podejść do siebie z wyrozumiałością i żeby do tej nauki języka angielskiego też tak podchodzić. Zachęcam Was do tego, żeby być systematycznym, ale czasami wystarczy wziąć telefon do ręki i jak jestem na spacerze albo gdzieś idę, nagrać jak mówię, widzę to, widzę tamto, widzę siamto, albo niektórzy, wiecie jak mi się nagrywają, niektórzy mówią: Ola, mam dzisiaj tak fatalny dzień. Stało się to i to i to i to. I może to jest lepsza forma, słuchajcie, działania, gdzie myślę, że też jest wartościowe, że jak masz jakąś trudność, żeby się podzielić tym z kimś. Może to niektórym byłoby bardziej pomocne, żeby dzielić się tak jakby tym, co tam słychać i co tam się dzieje, jeżeli masz taką otwartość i taką gotowość i chęć, niż na przykład, żeby tłuc jakieś czasy present perfect, jak tobie się świat wali. Nie wiem, ktoś zmarł bliski, wydarzył się jakiś wypadek, coś przykrego, coś trudnego, a ty będziesz tutaj trzaskać perfekty, bo żeś tak postanowił. No to jest bez sensu. Zaproszenie do działania, do traktowania siebie z wyrozumiałością, z miłością. I w życiu, i w nauce języka angielskiego. I z tym was zostawię. Moje anioły. Życzę Ci, aby dzisiejszy dzień stał się najcudowniejszym dniem Twojego życia, bo tylko Ty jesteś w stanie go takim uczynić przez to, jakie działania podejmujesz, przez to, na czym się skupiasz oraz przez to, na ile potrafisz potraktować siebie z wyrozumiałością, tak jakbyś potraktował drugiego człowieka, który być może jest zmęczony, być może ma trudny czas, być może potrzebuje, no, żeby go po prostu przytulić, a nie żeby go jeszcze biczem czy tam batem popędzać. Jeszcze się złościć, że nie zasuwa wystarczająco szybko i pewnie i poprawnie. Hmm. Moje anioły cudownego poranka, cudownego dnia i cudownego życia. A wyściskuję. I wonder, a ty się przedstawisz, kim ty jesteś? Jak ty masz na imię? Mamy FIFA Rafa i FIFA Rafa się przedstawił kiedyś, a ja jestem ciekawa, kim ty jesteś, I wonder, bo już cię widzę któryś raz. Więc fajnie byłoby e, wiedzieć, e, e, kto tutaj w naszych szeregach. Iwa. I wonder. Miło cię widzieć, Iwa. E, wyściskuję i do zobaczenia jutro w tym samym miejscu, o tej samej porze. Buziaki. Pa, pa.